Adela to bardziej, e, bardziej żywioł niż, niż konkretna osoba. Jaka jest Pani postać?
To znaczy poszukiwałam z reżyserem jakiejś takiej organiczności i zwierzęcości w tej postaci. I właściwie tak naprawdę wydawało mi się, że to jest <laughs> młodsza osoba, więc na początku miałam opory pewne przed graniem tej postaci, ale potem reżyser jakby mnie uspokoił, że tak naprawdę Adela będzie taka, jaką ją stworzymy. I też ta propozycja właśnie tej postaci Adeli to jest troszeczkę coś innego niż ja do tej pory grałam w teatrze tutaj, bo ostatnio głównie kreowałam takie ciotki w beretach, <laughs> więc to jest dla mnie też jakaś, jakiś rodzaj właśnie fajnego zadania.
Mhm. A czy Adela, rola Adeli to jest wyzwanie, czy to jest e, wyróżnienie, czy to jest trudność dla Pani jako aktorki?
Wyzwanie, to znaczy na początku wszystko wydaje się, bo, bo sobie tak zakładam zawsze, że zaczynam od zera, więc wychodzę z założenia, wychodzę z tego punktu, że nic nie umiem jeszcze, nic nie wiem na ten temat, więc wszystko się przede mną otwiera. I to była dla mnie, nie, nie było nic takiego odkrywczego, oprócz tego, że, że praca z panem Rudolfem Zioło, bo to moje pierwsze, moje pierwsze spotkanie, więc to było dla mnie jakby najbardziej y, takie emocjonujące i, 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 i intrygujące. Nie wiedziałam właśnie, co, co z tego spotkania wyniknie i to jest właśnie taki wynik <laughs> tego spotkania.
A jak się pracuje z tym reżyserem?
Y, jak się pracuje? No, znaczy czuję się aktor bezpiecznie, bo, bo to jest ogromny, ogromna wiedza, ogromna, to jest historia teatru też troszkę, to jest, pracował z takimi gwiazdami niezwykłymi w takich teatrach, więc jest to onieśmielające na samym początku, ale potem daje takie poczucie, że to jest wspólna praca właśnie i razem tworzymy, więc wydaje mi się, że, że aktor się czuje komfortowo i bezpiecznie.
I ostatnie pytanie, jak Pani patrzy teraz na Schulza przez pryzmat swojej roli?
Mhm.
Coś się zmieniło?
Jak patrzę na Schulza, prawdę powiedziawszy, pamiętałam Schulza ze szkoły, więc bardzo mgliście i, i, i to tak było lektura szkolna, więc to nie, niekoniecznie takie zapamiętane dobrze. A to znaczy my z koleżankami miałyśmy taki niedosyt w ogóle, niedosyt w tym sensie, że te kobiety są przedstawione tak instrumentalnie bardzo. To znaczy Biografia Schulza nie wskazuje na to, że, że on tak traktował, bo on uwielbiał kobiety, ale posiadał jakiś, jakiś rodzaj lęku przed kobietami, więc, więc te kobiety są troszeczkę takie, no właśnie ja mówię, tak naprawdę interesujące są postaci męskie w tym świecie, takie soczyste. No ale robiliśmy wszystko, żeby ten spektakl był również ciekawy, żeby, żeby te kobiety też były takie jakieś kolorowe.
Dziękuję serdecznie.